Wiosennie, regionalnie z Lipnicy. Witam się z Państwem bardzo serdecznie na koncercie pod takim właśnie tytułem. Organizatorem jest Gminny Dom Kultury w Lipnicy Murowanej oraz Podgórskie Stowarzyszenie Kulturalno-Społeczne. Koncert ten realizujemy w ramach projektu pod nazwą sześćdziesiąty drugi Konkurs Lipnickich Palm i Rękodzieła Artystycznego imienia Józefa Piotrowskiego. I chociaż od Niedzieli Palmowej minęło już sporo czasu, to lipnickie palmy są wizytówką naszej miejscowości przez cały rok. Tegoroczny konkurs palm realizowaliśmy bez udziału publiczności i wydarzeń towarzyszących. I nie mogliśmy się wspólnie spotkać na lipnickim rynku. Dlatego chciałabym, aby ten dzisiejszy koncert, to muzyczne wydarzenie, było pewnego rodzaju rekompensatą. Abyście Państwo, słuchając tego koncertu, spędzili miło, sympatycznie i radośnie ten czas. Nasze zespoły regionalne są stęsknione za Państwem, stęsknione za publicznością, za występami, za estradą. I dlatego przygotowali specjalny program. Zatem kłaniają się wszystkim pięknie. Zespół pieśni Raj z Rajbrotu, zespół regionalny Górzanie z Lipnicy Górnej oraz Strażacka Orkiestra Dęta z Lipnicy Dolnej. Tak, tak, brawa, oklaski, jak najbardziej. Szanowni Państwo, zespoły również za tym tęsknią. Dziękujemy. I rozpoczynamy. Regionalnie i palmowo. Krakowiakiem został przygotowany i opracowany specjalnie na dzisiejszą okoliczność. Zapraszam serdecznie.
Lipnico, Lipnico, palmami strojona, do twojej tradycji prawdziwa korona. Lipnico, Lipnico, palmami przybrana, prawdziwa dziś siebie malowana dama.
Stoi w rynku, stoi wiklinowy gaik, bibułowe kwiecie, koronę mu plecie. Pod palmowym lasem przytupnę obcasem, zadźwięczę gorsetem i zaśpiewam przy tym. Ty palmo wysoka, wielkanocna pani, kościół cię nie zmieści, bo śpiewa otchłani. Ty palmo wysoka, świeć w naszej Lipnicy, niechaj cię zobaczą w całej okolicy.
Wiosennie, promiennie uśmiecha się do Państwa zespół regionalny Górzanie z Lipnicy Górnej. W ich wykonaniu usłyszymy za chwilę dwie piosenki. Hej, jak jo se zaśpiewam w Lipnickiej Dolinie, a druga o naszych palmach Lata przemijają. Zapraszam serdecznie.
Hej, jak ja se zaśpiewam w Lipnickiej Dolinie, w Lipnickiej Dolinie, to się na Bukowcu Leszczyna rozwinie, to się na Bukowcu Leszczyna rozwinie. Hej, szumiała leszczyna, jak się rozwijała, jak się rozwijała. Płakała dziewczyna, jak się wydawała, płakała dziewczyna, jak się wydawała. Hej, nie szumże Leszyno i nie rozwijaj się, i nie Rozwijaj się, nie płacz, dziewczyno, i nie wydawaj się. Nie płacz, dziewczyno, i nie wydawaj się.
Oj, szumiała leszczyna bardziej jak okropa, bardziej jak okropa. Cóż ta baba worko, którą nimo chłopa? Cóż ta baba worko, którą nimo chłopa?
Oj, szumiała leszczyna i szumiały graby, i szumiały graby. Cóż ten chłopak warto, który nimo baby? Cóż ten chłopak warto, który nimo baby? Lata przemijają, a my wciąż śpiewamy i naszą niedzielę wszystkim zachwalamy. Bo takiej palmowej, jaka jest w Lipnicy, od lat już nie znajdziesz w całej okolicy. Bo takiej palmowej, jaka jest w Lipnicy, od lat już nie znajdziesz w całej okolicy. Witamy więc wszystkich, którzy tu przybyli, aby nasze piękne palmy zobaczyli. Niechże je więc dzisiaj wszyscy podziwiają i naszą Lipnicę chętnie odwiedzają. Niechże je więc dzisiaj wszyscy podziwiają i naszą Lipnicę chętnie odwiedzają. Nasza piękna ziemia na to zasługuje i kto ją zobaczy, zaraz umiłuje.
Wiele tu jest imprez godnych polecenia i wiele zabytków wartych zobaczenia. Wiele tu jest imprez godnych polecenia i wiele zabytków wartych zobaczenia. A Szymon z Urszulą, nasi święci w niebie, wypraszają łaski każdemu w potrzebie. Bo chociaż żyjemy po prostu zwyczajnie, nie tylko w palmową niedzielę jest fajnie. Bo chociaż żyjemy po prostu zwyczajnie, nie tylko w palmową niedzielę jest fajnie.
Serdecznie wraz z zespołem pieśni Raj z Rajbrotu zapraszam do wysłuchania utworów Na Lipnickim Rynku i to o naszych palmach oraz Mam ja konisia.
Na lipnickim rynku palmy powiewają, ludzie z całej Polski palmy podziwiają. I nasi ojcowie też palmy nosili, bo w Pana Jezusa głęboko wierzyli. Gdybyśmy tej wiary my także nie miały, to byśmy tu dzisiaj wcale nie śpiewały. Śpiewamy, bo trzeba serca uradować i te wszystkie palmy do konkursu podać. Choć Po ryneczku i tak sobie radzą, której pięknej palmie pierwsze miejsce dadzą. Chodzą po ryneczku i tak sobie radzą, której pięknej palmie pierwsze miejsce dadzą. Mam ja konisia, mam ja karego, mam ja konisia w stajence. Ja go nie karmię, ani nie poję, bom się zakochał w panience. Ja go nie karmię, ani nie poję, bom się zakochał w panience. Byłem złodziejem, kradłem dla ciebie, żebyś się ładnie nosiła. Lecz to się ludziom nie spodobało i złość mnie ludzka zdradziła. Lecz to się ludziom nie spodobało i złość mnie ludzka zdradziła. Na nic się zdały więzienne mury, na nic się zdały kajdany. Kajdany rzucę, do ciebie powrócę, do ciebie Luba kochana. Kajdany rzucę, do ciebie powrócę, do ciebie, luba kochana.
A teraz czas na strażacką orkiestrę dętą z Lipnicy Dolnej, która pod batutą Adama Sowy zaprezentuje polkę Skaczące klarnety oraz motyw muzyczny z serialu zero siedem Zgłoś się kompozycji Włodzimierza Korcza. Posłuchajcie.
Koncert został dofinansowany ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu oraz środków finansowych Województwa Małopolskiego. Było nam niezmiernie miło spotkać się z Państwem na tym pięknym muzycznym wydarzeniu. Bardzo dziękuję wszystkim za udział, za wysłuchanie tego koncertu i zapraszam do Lipnicy Murowanej na kolejne wydarzenia, a już na pewno w przyszłym roku na sześćdziesiąty trzeci konkurs Lipnickich Palm. Do zobaczenia.